Cześć! Czy jesteś z Kalisza?
Z Krosna.
Elbląga.
Z Ostrołęki. Z Legionowa. Z Piekar Śląskich. Z Leszna.
Tarnowa.
Będzina.
Zielonej Góry. Szczecina.
Tczewa. Ostrowa Wielkopolskiego.
Tarnowskich Gór.
Stalowej Woli.
Chełma.
Chorzowa.
Łodzi.
Siemianowic Śląskich. Stargardu.
Gdańska.
Przemyśla. Zgierza. Inowrocławia. Sopotu.
Świdnicy.
Żor. Piły. Głogowa. Mysłowic. Z Lubina. Z Siedlc. Jaworzna. Ostrowca Świętokrzyskiego.
Jastrzębia Zdroju. Koszalina.
Piotrkowa Trybunalskiego.
Nowego Sącza. Włocławka.
Pleszewa?
Konina. Płocka.
Z Sosnowca.
Z Tychów.
Rybnika.
Ze Słupska.
Z Legnicy. Gorzowa Wielkopolskiego.
Z Wałbrzycha.
Dąbrowy Górniczej.
Gdyni.
Z Opola.
Olsztyna.
Gniezna.
Rzeszowa.
Z Białej Podlaskiej.
Z Rudy Śląskiej.
Bytomia.
Zabrza.
Kielc.
Radomia.
Częstochowy.
Suwałk. Z Bielska Białej.
Z Białegostoku. Lublina.
Torunia.
Bydgoszczy.
Warszawy.
Poznania. Kędzierzyna-Koźla. Grudziądza. Pruszkowa.
Katowic.
Łomży.
Bełchatowa. Raciborza.
Z Mielca.
Z Wielunia.
Świętochłowic.
Gliwic.
Wrocławia. Ełku.
Zamościa.
Tomaszowa Mazowieckiego.
Z Pabianic.
Weźże wpadnij do Krakowa.